Wiecie?
To lipa.
To u nas był. Jadalni pewnie postawili.
Góra. Góra jest.
Alpha team wins.
Nice.
Round start.
Na górze jest, wiesz? Nie będzie mi bił mojego skarba. <laughs> Na jadalni był, ale chyba cofnął, cofnął.
Wiem, wiem.
Tak.
Co za cioty, że nawet ja potrafię grać. Kurwa, bez przesady. Jak ja zabijam, to naprawdę to są cioty.
Jadalnia. Na metale. Na metale.
Alpha team wins. Thank you.
Ja kulturalnie. N R P S G.
Round start.
Może ja ci pomogę na górze, co? To snajpą. <laughs> Nie, no żartuję. Na górze jest?
Druga.
Kible są.
Już nasze... Od czerwonych będzie. Plecy.
Ja mam dwadzieścia sześć H P.
No i musisz ugrać.
Oni poszli na metale pewnie, co?
Na jadalni jest pewnie turek.
No, dlatego przejdę najwyżej zielonym.
Możesz jednego zabić i szukać. Skocz. Od góry to... Jest tam. Bardziej do tyłu.
Cofnę.
Na sam ale
Nie widać go.
plecy. Może nie ma. Plecy się patrzy.
Plecy albo wentyl.
O, będą.
Kurwa. Nie ma ich na metalach już. O nie, są. Nie, są, są. Hmm. Tak myślę, czy im zrobić łeb, czy nie?
Nie, za... pięć do dziesięciu to cię proszę. No my mamy pięć kij przewagi, to szkoda w ogóle bardzo.
Bravo team win.
Ach, zladogowało mnie trochę, sorry.
Ale to i tak mamy pięć kij.
Tam, aha.
<laughs>
Dobra, ich przeraż.
Round start.
Długa.
Lewa szmaty i dwóch po prawej kontener.
Rower.
O, dwóch na...
Po lewej.
Dwóch masz Kasia na siatce.
Dwóch.
Szmaty, nie, nie, nie.
Nie, tamto już poszło. Nie pikuję.
Bo trzeba to, trzeba grać, bo na rundy dostaniemy w D P.
A teraz?
No leć, tylko nie leć od góry do Kambrumu. Idź do nich, idź. Tylko że pomiędzy kładką a drugą masz tureta, więc nie idź od dołu, tylko od góry.
Idź od góry do kamroomu. Weź przeskanuj sobie kamroom za chwilę i tyle.
Mhm.
Masz detektor? No i tyle. Jest, jest tu w rogu po lewej stronie i po prawej stronie. Dobra. I cofaj, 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 cofaj. No.
Nie będę cofać.
Baja bąk.
Round start.
No i kurwa, rower i chuj. Kładka. Fermuso, plecy, plecy.
Jadalnia. A nie, długa.
Długa, długa.
Gdzie?
Ściance jest karta.
Kurwa.
Bravo team wins. Round start.
Pięknie.
zero pięć. To jest to.
Już wiesz, jak ja się zawsze czułam.
No. Obicie obydwu.
Zielony jest.
Plecy, plecy, plecy hardu. <laughs>
O Boże. Jeden, E, ten. Tamtą górę.
U nas na respie zewnętrzne, zewnętrzne, kładka, kładka, kładka u nas na respie, kładka zewnętrzne, zewnętrzne, teraz góra. Na dźwig włazi. Pół piętra dźwigu. Dwóch góra, koło wentyla następny. Zmieniaj, zmieniaj stronę. Zmieniaj się, no nie, nie może stać w miejscu. Pikuje, dobra. Nie, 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 wyjmij.
Gdzie on jest?
Rozwal kruszonkę, rozwal mu kruszonkę. Jeszcze raz. Dobrze, i tyle. Uciekł. Za beczką, beczka rozwal. Rozwal. Jeszcze raz.
Bravo team wins.
No i brawo. Dziękuję. <laughs>